Uczestniczymy w procesie dialogu obywatelskiego, czyli mamy strony, które są zainteresowane wspólnie, wspólnym rozwiązaniem problemu, a w tym wypadku problemem do rozwiązania jest, jak usprawnić komunikację drogową w bardzo newralgicznym dla Trójmieście punkcie. Czyli droga, która w zamyśle ma powstać, interesuje zarówno nas, mieszkańców Trójmiasta, bo to jest kierunek przez nas często wybierany, ale szczególnie interesuje ona turystów z całego kraju, którzy jadą nad morze i oczywiście narzekają na korki. Nasz proces komunikacji polega na tym, że wybraliśmy sobie partnerów do dziesięciu spotkań. I to są partnerzy w postaci społeczności lokalnej w konkretnych, w konkretnych węzłach drogowych projektowanych przez w tej chwili specjalistów. Czyli dziesięć spotkań, z których każdy ulokowany jest w miejscu, w którym ma się oprócz drogi jeszcze coś dziać. Czy będzie to węzeł, czy będzie to tunel, czy będzie to wiadukt. Rozmawiamy o szczegółach w tej chwili, aczkolwiek projekt jest w fazie kilku wariantów. Czyli o szczegółach nie można rozmawiać, ale wiadomo, jacy jesteśmy, kiedy chodzi o nasze bezpośrednie sprawy. Wtedy jesteśmy jako obywatele dociekliwi, potrzebujemy informacji, wtedy jesteśmy społecznie zaangażowani i bardzo dobrze, bo przy takim społecznym zaangażowaniu, zaangażowaniu niewątpliwie wychodzą czasem drobne sprawy, ale istotne. I te drobne sprawy, choćby na przykładzie wniosków formalnych składanych do tej pory, można uwzględnić. I to robią projektanci. Z pięciu formalnie złożonych wniosków trzy zostały uwzględnione już w rozwiązaniach co do innowacji, których przyczynili się właśnie obywatele, uczestnicząc w takich spotkaniach.
No właśnie, czyli oznacza to, że droga będzie miała bezpośredni wpływ na życie mieszkańców dzielnicy Chylonia. Co jest polem do dyskusji, a co jest już niezmienialne?
Nie, w ogóle nie ma tu pojęcia niezmienialne. Wszystko jest w tej chwili płynne. Dopiero są roz-, opracowywane różne warianty. Jesteśmy na etapie bardzo generalnych dyskusji. Szczegóły będą wtedy, kiedy zostanie wyczerpana cała procedura przygotowania takiego projektu. Wtedy, no ja myślę, że w momencie, kiedy y, zapadnie decyzja, że będzie ta inwestycja, wtedy przystąpi się do
Czyli kiedy?
opracowywania już szczegółów i wtedy będzie można mówić o konkretach. Na razie przymierzamy się do różnego rodzaju wariantów, na razie hipotetycznie o niektórych sprawach rozmawiamy i wkładamy papierek lakmusowy w różne miejsca, żeby zobaczyć, jak społeczeństwo przyjmuje te propozycje.
Ale mówiła Pani, że jesteście Państwo mediatorami między dwiema stronami, które są zainteresowane. To po co mediator? Mediator jest potrzebny wtedy, kiedy jest konflikt.
A pyta, pyta, nie, nie, o nie, proszę pana. Mediator jest po to potrzebny, aby zapobiegać konfliktom. Taka jest misja mediacyjna. Mediator pojawia się wtedy, kiedy są problemy do rozwiązania i strony niekoniecznie sprawnie o tym problemie rozmawiają. Moją rolą jest na takim spotkaniu usprawnić komunikację tak, aby problem nie przerodził się w konflikt. I ja taką mam nadzieję, że moja druga strona stołu, czyli zespół ekspertów, specjaliści, potrafią dzięki dobrej współpracy mojej z salą, potrafią uważnie salę wysłuchać, potrafią z uwagą przeczytać raport, który przygotuję i z tego raportu wyciągnąć dla siebie wnioski. Na sali mamy ekspertów z Urzędu Miasta. Myślę, że ich wiedza tutaj może być potrzebna obywatelom, tylko obie strony powinny się słuchać cierpliwie i mam nadzieję, że dzisiaj tak będzie, że kultura osobista każdego z uczestników tego spotkania będzie tutaj odgrywała ogromną rolę i na pewno to spotkanie nie przerodzi się w pyskówkę, a przerodzi się w sprawną wymianę informacji. Z taką nadzieją wracam na salę.